Da, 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 da. Odrzuciłeś nas, o Boże, rozgromiłeś nas. Rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś i rozdarłeś ziemię, ulecz jej rozdarcia, albowiem się chwieje. Kazałeś ludowi swemu zaznać twardego losu. Napoiłeś nas winem oszałamiającym. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Postawiłeś znak dla tych, co boją się Ciebie, by uciekali przed łukiem Sela, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Bóg przemówił w swojej świątyni, będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukkot wymierzę. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Do mnie należy Gilead, do mnie Manases, Efraim jest szyszakiem na mojej głowie, Juda moim berłem. Moab jest dla mnie misą do mycia, na Edom but mój rzucę, nad Filistą będę triumfował. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Kto aż do Edomu mnie doprowadzi? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś i już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? Przyjdź nam z pomocą przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie ocalenie jest zawodne. W Bogu dokonamy czynów pełnych mocy i On podepcze naszych nieprzyjaciół. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas.